Cześć. Na spotkaniu w Wrocławiu dałem Wam słowo. Dałem Wam słowo, że czas na zmiany. Że chciałbym, żeby kanał Team Natural przybrał trochę inną strukturę, czyli żeby oprócz vlogów i oprócz wiedzy takiej sylwetkowej zaczęły pojawiać się tu moje przemyślenia, a może bardziej chciałbym móc się dzielić z Wami moim doświadczeniem. I w tym filmie chciałbym podzielić się z Wami moim doświadczeniem związanym z miłością, obsesją, a także chciałbym powiedzieć Wam o tym, z czego jestem najbardziej dumny. <clears throat> Zacznijmy może od tego, że bardzo często w internecie widzę takie hasła, teksty, memy typu co robisz w walentynki, klatka i biceps. I to samo tam Sylwestra, wakacje, Boże Narodzenie. Albo gdzie jest twoja druga połówka? Nie mam, bo mam sztangę, ewentualnie siłownię. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi, to czujecie klimat. I chcę powiedzieć Wam, że jeśli chodzi o moją relację ze sportem, myślę, że przez sporą część mojej sportowej kariery mógłbym się utożsamić z takim podejściem. A może nawet wniosłem to na nieco wyższy, bardziej ekstremalny poziom. Otóż, jeśli w ogóle ta seria, którą teraz tutaj gramy, ma mieć jakikolwiek sens, to ja muszę być z Wami szczery i myślę, że spora część z Was będzie zaskoczona, a spora część nie. Chcę, żebyście wiedzieli, że jeśli spojrzę na tego gościa 5-7 lat wstecz, to widzę chłopaka, który za wynik sportowy, za swój medal, za swój tytuł był w stanie stracić wszystko, stracić zdrowie, sprzedać rodzinę, pozbyć się przyjaciół. Jedyne co się liczyło, to jest to, żeby dojść tam, gdzie chciałem. I ja wiem, że teraz wysłuchacie tego, tam wśród Was są na pewno młodzi goście, którzy mają ciary na plecach i myślą: wow, wow, ale to jest mocne, ale to jest hardkorowe. Też tak chcę, będę taki jak on, będę lepszy niż on, będę jeszcze bardziej hardkorowy. I obiecałem dzielić się moim doświadczeniem, więc z mojego doświadczenia wynika, że popełniałem ogromny, ogromny błąd. Rozwijając tą myśl, chciałbym, żebyście zapamiętali jedną rzecz. Jedną rzecz, mianowicie żaden sport, żadna pasja, żaden zdobyty tytuł, medal, puchar nie zastąpi Wam miłości drugiego człowieka. Nie ma takiej szansy. I musicie wiedzieć, że to przemyślenie, to doświadczenie, które Wam teraz opowiadam, to nie jest kwestia tego, że ja zobaczyłem sobie jakiś film na YouTubie, tak jak wyglądacie ten i od razu wiedziałem, co mam robić ze swoim życiem. Absolutnie nie. To jest wszystko, że tak powiem, doświadczone na własnej skórze. I to jest ciężkie doświadczenie i zła informacja. Myślę, że większość z Was będzie musiała przeżyć to w taki sam sposób. Tylko chciałbym, żebyście wiedzieli, że to jest do ogarnięcia, że nie jesteście jedynymi ludźmi na świecie, którzy mają taki problem. Paradoksalnie nasze Nasze życiowe rozterki są bardzo, bardzo często podobne, a może nawet i identyczne. Ale jest jeden cholernie ważny powód, dla którego nagrywam ten film. Bo być może właśnie teraz w waszym życiu wasza relacja wisi na włosku. Być może właśnie teraz jakaś bliska wam osoba się zaczyna od was odwracać, bo widzi, że się zatracacie w tym, co robicie. I chciałem was prosić, żebyście zwyczajnie zawalczyli o nią teraz, żebyście nie czekali, bo gdy już się wszystko spieprzy, to wtedy jest dużo ciężej. Nie mówię, że się nie da, ale jest dużo ciężej odzyskać to, co było kiedyś. I jeszcze chciałbym zadresować jedną bardzo ważną rzecz. Nie będę ukrywał, że przez moment przechodzi mi przez głowę rok 2014, czyli ten rok, gdzie wszystko się wydarzyło, gdzie wygrałem swoją kartę Pro, gdzie po raz pierwszy stanąłem na scenie IFBB Pro League i no to jest ważny dla mnie rok, bo wtedy poczułem się spełniony jako sportowiec i powiem Wam szczerze, że jeśli miałbym już nigdy nie wystartować, to okej, nie mam z tym żadnego problemu, bo czuję, że jako sportowiec zrobiłem już znacznie, znacznie więcej niż kiedykolwiek bym sobie wymarzył i to był dobry rok, ale to nie jest coś, z czego jestem najbardziej dumny. Mianowicie jestem dumny z tego, że odrobiłem jedną bardzo ważną lekcję. Chodzi o to, że zrozumiałem, że wszystko to, co dał mi ten sport, czyli mój charakter, moją etykę pracy, mój świat wartości, świadomość, że jeśli w coś włożymy serce tak prawdziwie, to dostaniemy znacznie, znacznie więcej, potrafię wykorzystywać do spraw dużo ważniejszych niż pompowanie bicepsów. Dzięki temu jestem po prostu lepszym człowiekiem tak na co dzień. Dzięki temu jest mi łatwiej w wielu aspektach, chociażby takich jak budowanie związku, bo paradoksalnie, choć ten sport jest podszyty sporą, sporą dozą egoizmu, to dzięki niemu też możemy stać się lepszym chłopakiem i wbrew pozorom on nie jest po to, żeby niszczyć nasze relacje, tylko po to, żebyśmy mogli je łatwiej budować. Tylko do tego trzeba dojrzeć i to jest ciężka lekcja, ale myślę, że każdy z Was, kto podchodzi odpowiedzialnie do tego sportu, prędzej czy później ją odrobi. Dobra drużyno, tyle ode mnie, jeśli chodzi o te przemyślenia. Kurczę, nie wiem, czy Wam się podobało to, czy nie. Możecie mi dać znać w komentarzach, co o tym sądzicie. I zobaczymy, czy to się przyjmie. Tyle ode mnie. Peace out.